Aby odwołać się do zmiennej lub metody w danej klasie, jak wiemy, należy użyć instancji. Czyli jeszcze to szybko pokażę. Definiujemy klasę i tutaj jakąś wartość, powiedzmy liczba, której przypisujemy jakąś wartość 50. Jeszcze zróbmy funkcję, która będzie nam wyświetlała tę wartość, czyli echo this i liczba. I teraz, jeżeli chcemy użyć tej wartości, tej funkcji, to oczywiście musimy sobie stworzyć zmienną instancję, klasa równa się i tutaj tworzymy konstruktor klasa. I oczywiście wyświetlenie zmiennej odbywa się w następujący sposób, czyli klasa, tutaj liczba, jeszcze może przejście do nowej linii sumy, oczywiście bez średnika. I tak samo użycie funkcji, musimy wywołać klasa. Aha, tej funkcji nie nazwałem. Nazwijmy ją tam show. Show. I w tych miejscach nam się pojawią te liczby statyczne. Przejdziemy, zapiszę to na serwerze. No, czyli tutaj jest to pierwsze echo, które bezpośrednio użył zmiennej, a tutaj jest nasza funkcja. Teraz jest pytanie, czy da się to zrobić bez tworzenia tej instancji i bez tego typu zapisu. No jest to możliwe, z tym, że należy zdefiniować w tym celu zmienną statyczną. Czyli nie piszemy już var, ale static. Static i wtedy teraz możemy się obyć bez tej instancji. Ale w tym miejscu oczywiście jakbyśmy próbowali to zrobić w ten sposób, bez definicji konstruktora, no to oczywiście to nam nie zadziała. Widzimy, że to jest błąd. Ale ponieważ zmienna jest statyczna, to możemy ją wywołać w następujący sposób. Tutaj dajemy echo I wpisujemy nazwę klasy, w której ona się znajduje. To sobie skasujemy. Następnie dwa razy ten dwukropek i wpisujemy nazwę naszej zmiennej po znaku dolara. I zobaczymy, że teraz ona nam się powinna wyświetlić, jeżeli wszystko zostało dobrze zrobione. Jest. Tutaj jest w ten sposób, widzimy, bez instancji i tak ta zmiana nam się wyświetliła, jeżeli zdefiniujemy to właśnie według takiego wzoru. I to samo można zrobić z funkcją. Oczywiście w tej chwili ta funkcja jest bezużyteczna, ale możemy zdefiniować statyczną funkcję, również show, i wtedy nie używamy już definicji this, ale self, dwukropek, znak dolara i liczba. Tak zdefiniowana funkcja również nam się wyświetli, z tym, że zamiast this używamy komendy self. No i tutaj oczywiście musimy odwołać się do tej funkcji podobnie jak wcześniej, czyli nazwę klasy, dwukropek i nazwę funkcji. Show. I w tym miejscu ona nam się też powinna pojawić. O, jest, tutaj.